Siema, witam wszystkich serdecznie. Jestem dzisiaj drugi raz już na Rogoźniku jedynce z Rafałem. Jest tam, nurkuje. Dobra. Do pierwszego sygnału. O, 5 groszy. Myk do fantów. I do następnego. Wszystkich serdecznie. Jesteśmy na Rogoźniku jedynce. Szybki wypad przed pracą, także działamy do pierwszego sygnału. Widzę pierwszy ten. 2 złote PRL. Dobra. Wszystko myk do fantów. I do następnego. 10 zł PRL. Dobra. Myk do fantów do następnego. I 5 groszy. Dobra. Myk do fantów. Do następnego. Tu mamy gdzieś 10 groszy. Myk do fantów. Do następnego. Grosz. Na szczęście myk do fantów. Dobra. Do następnego. I następne 5 groszy. Dobra, myk do fantów. Dobra, do następnego. I 5 ziko. 5 ziko mamy. Dobra. Myk do fantów. Do następnego. 5 groszy następny. Myk do fantów. I do następnego. Znowu grosiczek. Dobra, myk do fantów. I do następnego. Jeszcze trochę i do domu trzeba będzie jechać. Do roboty. Ale grosiki wychodzą. Dobra, myk. Do następnego.
2 grosze. Myk do fantów. Do następnego. 10 i 10 groszy. Dobra, myk do fantów. Do następnego. Śruba. I 2 grosze. Myk do fantów do następnego. I 20 groszy, myk do fantów. I do następnego. Coś tu widzę. Bransoletka od zegarka. To czyżby gdzieś tu był zegarek? Dobra. Dobra, myk do fantów. I do następnego. Reszta bransoletki to i zegarek może gdzieś być. Muszę to wyciągać, bo będą później sygnały. Dawać te blaszki. To jakaś nierdzewia albo coś. Dobra. Ale do fantów. Resztkę tego. I do następnego. Ja już tu coś widzę. Kapsel i monetka. 2 złote PRL. Myk do fantów. I do następnego. I patrzcie, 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 łańcuszek. Łańcuszek czy to sznurek? Zaraz zobaczymy. Czekajcie. No nie wiem. Pewno folia. Folia do śmieci. No co to, jakiś sznurek. O, myślałem, że łańcuszek, a tu sznurek. Dobra, do śmieci. Gwóźdź. Do śmieci. O! Ziko PRL i grosik na szczęście. Dobra, myk do fantów.
I do następnego. Moneta. Co tu mamy? 20 zł, dwie wieże. Dobra. Myk do fantu. Do następnego. I 20 groszy. 20 groszy. Dobra. Myk do fantu. Do następnego. Taki kawałek łańcuszeczka. No. Myk do fantu. Do następnego. 2 złote PRL, bo już widzę. Dobra, myk do fantów. Do następnego. Co tu jest? 2 złote PRL. Następne, same dwie złotówki. PRL wychodzi, bardzo dobrze. Dobra, do następnego. Jest pierścionek. Pierścionek jakiś dziadów. Piękny. O, miedziany. Miedziany, bo schodzi. Malowany był. O. Tu. O, zwykłe. Ale ładny. Dobra, myk do fantów. I do następnego. O, Ziko. Ziko. Ziko, Ziko, myk do fantu. I do następnego. A dzisiaj koniec. <clears throat> Do zobaczenia na podsumowaniu.